Jeśli myślisz, że...
Pogadajmy lepiej.
Wszystko w porządku?
No i po wszystkim.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Nawet nie zdążysz tego pożałować, gnido.
Zawsze to samo.
Pewnie masz rację.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
W tej historii musi być jednak ziarnko prawdy.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Jeśli myślisz, że...
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
To się już więcej nie powtórzy.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
To już się więcej nie powtórzy.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy. Myślałem, że to się skończyło już dawno temu. Zawsze to się już więcej nie powtórzy.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Jeśli myślisz, że...
Mam już dość tej paplaniny.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Kogo my tu mamy? Czy to nie ta ofiara, którą ochrzciłem wcześniej? Czego chcesz? Przyszedłeś po repetę?
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Pewnie masz rację.
Łapy precz!
Łapy precz! Za Gomeza!
To nie było zbyt mądre.
Przyszedłem pogruchotać ci szczękę.
Ha! No to chodź tutaj i spróbuj szczęścia, synku.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, ot co?
Ludzie zawsze gadają.
Mam już dość tej paplaniny.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Jeszcze pożałujesz! To się chyba nigdy nie skończy.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
W dzisiejszych czasach na nic.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni.
Zawsze to samo.
Że to się skończyło już
Zawsze to samo.
W tej
dawno temu.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
historii musi być jednak ziarno prawdy.
To
Pewnie ma.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Tej historii.
Wystarczyło dmuchnąć i ten gość sam by się przewrócił.
Mam już dosyć tej
To się chyba nigdy nie skończy.
Ludzie zawsze gadają.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Ot co? Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Jeszcze tego pożałujesz. Znowu szukasz kłopotów?
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
To się chyba nigdy nie zmieni.
Nie powinieneś wierzyć.